Sprzedaż mieszkania może wiązać się z koniecznością zapłaty podatków, dlatego warto znać podstawowe zasady. Kluczowy jest podatek dochodowy od zysków ze sprzedaży nieruchomości. Wynosi on dziewiętnaście procent i dotyczy sytuacji, gdy mieszkanie sprzedajesz przed upływem pięciu lat od jego nabycia. Na szczęście istnieją zwolnienia podatkowe, na przykład jeśli środki ze sprzedaży przeznaczysz na cele mieszkaniowe w ciągu trzech lat od transakcji. Choć podatek P C C od czynności cywilnoprawnych dotyczy głównie kupującego, jako sprzedający powinnaś znać wszystkie potencjalne koszty i konsekwencje. Dodatkowe opłaty mogą wynikać z innych przepisów podatkowych lub indywidualnych sytuacji. Czujesz, że kwestie podatkowe są skomplikowane? Nie musisz radzić sobie sama. Mogę pomóc Ci znaleźć agenta nieruchomości, który współpracuje z doradcami podatkowymi i zadba o to, by proces sprzedaży przebiegł zgodnie z prawem i bez stresu.